Zaczynajmy.
Zaczynamy, panie prezydencie. Dzień dobry, witam wszystkich Państwa, którzy przyszli zobaczyć, jak wygląda wykonanie budżetu miasta Gdańska za rok 2016, a także spojrzeć na naszą wieloletnią prognozę finansową. Prezydent Gdańska, pan Paweł Adamowicz, wiceprezydent Aleksandra Dulkiewicz, Piotr Kowalczuk, Wiesław Bielawski, a także pani Teresa Blacharska, skarbnik miasta Gdańska, która z pewnością odpowie na wszystkie Państwa pytania dotyczące już szczegółów naszego budżetu.
Swoją przyszłą zastępczynię Żeby uczyła się, ale nie będę. Nie, przyjdzie.
Panie prezydencie, oddaję Panu głos.
Witam Państwa serdecznie. Przypominam, jaki mieliśmy plan po stronie dochodów i wydatków. Jak widzicie, dochody zostały zrealizowane ciut niżej. W jakich pozycjach niżej to za chwilę, ale też i wydatki zostały zrealizowane też poniżej zaplanowanych. To jest naturalne, znaczy budżet jest niczym innym jak planem dochodów i wydatków. W związku z tym w ciągu roku nie udaje się niektórych inwestycji zrealizować w związku chociażby z kłopotami z przeprowadzeniem przetargów i wykupem gruntów, pozyskaniem gruntów, więc to jest taki rzut ogólny, więc nadwyżka jest nieco wyższa niż była zaplanowana. <clears throat> Tutaj to powtarzam co roku i raz jeszcze, nadwyżka jest potrzebna do generowania po to, żeby móc w przyszłości pożyczać pieniądze w banku na inwestycje. Bez nadwyżek nie będzie można pożyczać. Poprzedni rząd, jak i obecny rząd wprowadza restrykcyjną politykę finansową wobec jednostek samorządu terytorialnego, czyli zawęża naszą swobodę zarządzania własnymi pieniędzmi. To jest oczywiście bardzo złe. O tym później może opowiemy w szczegółach. Dochody ogółem wyglądają w ten sposób plan do wykonania. Już gdzie...
Już zobaczymy, czy przelewem.
O, jest, dobrze.
57.
Czyli było 2 miliardy 532, a wykonanie 2 miliardy 540, czyli w nominale o 7 milionów, tak? Więcej. Aha, czyli ja poprzednio...
Więcej, a majątkowych mniej.
A dochody majątkowe są mniejsze. Wynika to, że nie udało nam się sprzedać zaplanowanych nieruchomości i stąd tutaj spadek.
Według źródeł dochodów, proszę zobaczyć, udziały nasze w podatku głównie PIT i CIT, tutaj wykonanie prawie w 100%, lokalne podatki, w nich głównie to jest podatek od nieruchomości, mamy nieco wyższe wykonanie, 102%, dochody z mienia komunalnego, o czym mówiłem przed chwilą, niższe wykonanie, sprzedaż, subwencja oświatowa głównie wykonanie zbliżone do zaplanowanego, dotacje unijne zbliżone, również inne dochody. Gdy patrzymy na to bardzo dokładnie już, to proszę zobaczyć, z PIT-u mamy w ubiegłym roku o 5 milionów złotych mniej pozyskaliśmy, <clears throat> mimo że rosną pensje, wynagrodzenia, to jednak to wykonanie jest niższe, ale nieznacznie. Ciut więcej z CIT-u pozyskaliśmy, o 5 milionów więcej z podatku od czynności cywilnoprawnych i dotacje na zadania własne minus 33 miliony, czyli tu głównie chodzi o Unię Europejską, tak?
Unię Europejską, ale również mniejsze środki zostały przyznane z PFRON-u na realizację naszych zadań.
I wydatki. Wydatki to jest ta kolor niebieski, to jest plan, a zielony wykonanie, czyli mamy wykonanie wydatków bieżących nieco niższe, również i nieco niższe wykonanie wydatków inwestycyjnych, majątkowych, odpowiednio o kilkadziesiąt milionów złotych, a dokładnie minus 58 milionów przy wydatkach bieżących i minus 92 miliony złotych przy wydatkach inwestycyjnych. A jak szczegółowo to wyglądało? Na drogi, komunikację zbiorową, czyli tu chodzi o głównie dotacje do biletów autobusowo-tramwajowych. Wydaliśmy o minus 4%, czyli o 98 milionów złotych. Na <clears throat> oświatę, wychowanie, edukację, opiekę społeczną o 98 milionów mniej, opiekę społeczną 96 milionów mniej, gospodarkę komunalną Przepraszam, to jest procent wykonania, wróć. W nominale to jest, tak, pomyliłem się, to ślepy jestem, 4 miliony. No, to w przypadku 2,5 miliardowego budżetu to są pozycje, przyznacie Państwo, no, bardzo niewielkie. Rzędu 1 milion mniej na sport i turystykę, nieznaczące. <clears throat> Natomiast teraz możemy się przyjrzeć bardzo dokładnie, nadaje się to jest ciekawe informacje, ile wydajemy na przykład na utrzymanie dróg. Tutaj mamy utrzymanie, oczyszczanie, oświetlenie, <clears throat> dokładnie wylistowane. Mamy wydatki na poszczególne działy. Nawet zieleń w pasach drogowych kosztuje rocznie, kosztowało w ubiegłym roku 3 miliony 600 ponad milionów złotych. Jak widzicie, powierzchnia do zarządzania wynosi prawie 10 milionów metrów kwadratowych i oczywiście każda oddana nowa ulica, każda nowa infrastruktura drogowa to jest zwiększenie powierzchni do czyszczenia, do sprzątania, do oświetlenia, a tym samym i zwiększane wydatki sztywne. Komunikacja zbiorowa. Pasażerów obsłużyliśmy ciut więcej niż w 2015 roku, bo 175 milionów pasażerów i tutaj jest wzrost. Więcej też wozokilometrów, to jest ta jednostka rozliczeniowa między miastem a Zakładem Komunikacji Miejskiej, dzisiaj już zwanym spółką Gdańskie Autobusy i Tramwaje. Przypominamy, że 81% autobusów jest klimatyzowanych, 100% autobusów są to niskopodłogowe, ponad 90% wszystkich torowisk to torowiska wydzielone, 90% tramwajów to pojazdy niskopodłogowe i 49% tramwajów posiada klimatyzację. Wpływy z biletów, ze sprzedaży biletów pokrywają usługi przewozowe prawie w 54%, a dopłata ze środków budżetu miasta wynosi 46%. Czyli to jest bardzo zdrowy proporcja i tego chcemy naturalnie bronić. Jak wiecie, Gdańsk, <clears throat> większość gdańszczan korzysta z biletów tak zwanych okresowych, niejednorazowych i one są stosunkowo konkurencyjne cenowo i to jest polityka, którą chcemy oczywiście utrzymywać. Finansowanie oświaty. To pokazuje ogromny wysiłek, jak co roku ze strony budżetu miasta, dopłaty do oświaty, która jest usługą rządową, która jest zlecona samorządowi terytorialnemu. Jak widzicie, jedynie w 56%.
Subwencja oświatowa pokrywa koszty oświaty i wychowania. Pozostałe 43% musi podatnik gdański wyłożyć na edukację. To warto i trzeba podkreślać. Opieka społeczna. W roku 2016 wydaliśmy ponad 426 milionów złotych. I jak widać, największa kwota to są wszystkie transfery, czyli zasiłki, świadczenia, 280 milionów złotych. Żłobki kosztowały prawie 16 milionów złotych, domy pomocy społecznej, czyli dla osób seniorów 22 miliony. Opieka nad dziećmi do 3 lat, czyli żłobki, kluby dziecięce. Tu zawsze podkreślam, że gdybym był premierem, te 18 miliardów wydawanych co roku na 500+ <clears throat> bym zdecydowanie wydzielił z tej kwoty więcej pieniędzy na żłobki. Wydaje mi się, że żłobki mogłyby być w Polsce bardziej macierzotwórcze czy dzieciotwórcze niż dawanie <clears throat> żywej kasy na rękę, bo żłobki są kluczowe dla bezpieczeństwa matek. Ale to pokazuje, jak rośnie liczba miejsc w żłobkach, które w 100% są finansowane przez budżet miasta Gdańska. Finansowanie gospodarki komunalnej. Tutaj mamy dalszy wzrost w stosunku do roku 2015 z 155 milionów do 183 milionów złotych i w gospodarce komunalnej, jak widzimy, mamy tutaj wyróżnione sektory: gospodarka ściekowa, odpady komunalne. No, największą kwotą znaczącą jest oświetlenie ulic. I tutaj przykładowo utrzymanie terenów zielonych. Mamy 417 hektarów parków. Utrzymanie terenów zielonych kosztuje ponad 7 milionów złotych. Oświetlenie plus iluminacja aż 19 milionów złotych. Mamy 36 tysięcy punktów. To, co mówiłem wcześniej, każda nowa ulica to nowe oświetlenie, ale też wiemy, że są też ulice do tej pory nieoświetlone, stąd wprowadziliśmy program Świetlejszy, Jaśniejszy Gdańsk, gdzie wydzielone mamy pieniądze na uzupełnianie oświetlenia w tych miejscach, które są one pozbawione.
Jaśniejszy.
Tu przypominamy utrzymanie ogrodu zoologicznego i zwierząt, bo to warto mieszkańcom Gdańska przypominać, że to jest nasze wspólne dobro i korzyść. Też pokazujemy, że liczba zwiedzających ogród zoologiczny wzrosła z 435 tysięcy do 463 tysięcy. Również wzrosła liczba osób, dzieci zwiedzających małe zoo, ale też i nieco zmalała liczba uczestników zajęć edukacyjnych. Opieka nad zwierzętami bezdomnymi to bardzo popularne w części naszych mieszkańców usługa, obowiązek. Mamy schronisko i widzimy, że tych zwierząt przyjętych w ubiegłym roku było 1351. Wzrost, nie, spadek na szczęście, spadek. Adopcji mamy lekki spadek zwierząt z 825 adopcji do 803. Inne dane pokazujące, że to jest obszar dużego zaangażowania. Działalność kulturalna. Ponad połowa środków na kulturę idzie na kulturę zinstytucjonalizowaną, czyli prowadzoną przez instytucje miejskie, ale też są środki przekazywane w formie grantów, w formie konkursów grantowych. Natomiast nominalne wydatki na kulturę w stosunku do roku 2015 wzrosły z 67 milionów do 73. W sporcie trochę wydatki zmalały o prawie 3 miliony złotych na promocję, czyli na generalnie sport zawodowy. Taki, jak wiemy, mamy bardzo wiele klubów w ekstraklasie i to jest oczywiście spory wydatek. Największym beneficjentem jest Lechia Gdańsk, ale też i piłka siatkowa, ręczna, żużel, w mniejszym stopniu, chociaż w tym roku wzrośnie hokej.
Wydatki majątkowe, czyli inwestycje. Trend się pogłębia, jesteśmy, czyli spadkowy, jesteśmy u początku realizacji środków z Unii Europejskiej, stąd ten odsetek wydatków inwestycyjnych, jak porównamy rok 2015 do 2016, zmalał z 24% do 18%. Szczyt inwestycyjny dopiero będzie następował w roku 18, 19 i 20, czyli tak naprawdę w przyszłej kadencji ten szczyt inwestycyjny ze środków Unii Europejskiej wtedy się objawi. Ale mimo tego to zakończyliśmy, rozliczyliśmy połączenie portu lotniczego z portem morskim, czyli to jest, chodzi oczywiście o tunel pod Martwą Wisłą. Rozpoczęliśmy w ubiegłym roku budowę mostu na Wyspę Sobieszewską. Mamy nadzieję w tym roku zakończyć, ale były budowane nowe drogi rowerowe, modernizowane chodniki. To też taki nowy, kolejny program chodnikowy, oprócz programu Jaśniejszy Gdańsk. Budowa kładki na Wyspę Ołowiankę, który w ubiegłą sobotę oddaliśmy do użytku z dużym powodzeniem. Przebudowa przyjęta bardzo dobrze ulicy Stągiewnej, która stała się ulicą dla pieszych. Inne wydatki to ochrona przeciwpowodziowa 12 milionów złotych, kultura, ochrona zabytków prawie 10 milionów złotych. To są środki finansowe również <clears throat> przeznaczane dla prywatnych właścicieli zabytków. Zadłużenie. O zadłużeniu dzisiaj jest niełatwo mówić, <clears throat> dlatego że jak powiedziałem na początku, zmieniły się bardzo przepisy prawa finansowego jednostek samorządu terytorialnego. Tu podajemy kwotę ogólną zadłużenia na 31 grudnia 2016 roku, czyli 905 milionów złotych. Wskaźnik ten <clears throat> wynosi wobec tego 32%. Natomiast kiedyś <clears throat> porównywaliśmy ten wskaźnik do 60% dopuszczalnych. Chodzi o zadłużenie globalne, całościowe. Natomiast drugim ważnym wskaźnikiem jest ilość wydawanych pieniędzy na obsługę odsetek. I tutaj granica była 15%,
A u nas jest 4.
a u nas jest 4%. Tylko o tym mówimy, ale dzisiaj inaczej liczy się, inaczej to wszystko wygląda. Znaczy, tak,
Możliwości zadłużania się inaczej są obliczane.
dzisiaj możliwości zadłużenia są <clears throat> obliczane według relacji Wydatków bieżących do dochodów.
Wydatków bieżących minus dochody bieżące do wydatków ogółem.
Bardzo dziękuję. I do tego obecny rząd Prawa i Sprawiedliwości chce jeszcze z dochodów bieżących wyłączyć dochody ze sprzedaży mienia komunalnego.
Dochody ze sprzedaży majątku.
Jeżeli to wprowadzi, to i Gdańsk, i każde miasto w Polsce będzie miało niezłe kłopoty. Bo co to oznacza? <clears throat> Oznacza to, że zmniejszy się baza do obliczenia zdolności kredytowej danego miasta. A jeżeli będziemy mogli mniej pożyczać pieniędzy na inwestycje, to będziemy mniej inwestować.
To nie inwestować.
I to jest typowy przykład strzału w stopę. Nie wiem, dlaczego Morawieckiemu na tym zależy.
Przy środkach
No,
Nie potrafię tego pojąć.
unijnych to jest istotne podniosę.
państwo jest zadłużone.
No tak, ale państwo polskie zadłuża się bez naszej woli.
To prawda.
Nikt nie pyta nas, obywateli, <clears throat> dlaczego z roku co roku państwo polskie się mocniej zadłuża, bardziej niż w kryzysie ekonomicznym, finansowym w roku 2008-2009.
Ktoś musi za to zapłacić.
Natomiast bije się w samorządy. A więc <clears throat> mówię to o tym Państwu, żebyście uświadomili sobie i przy okazji musimy też uświadamiać mieszkańców Gdańska i w ogóle prezydenci muszą uświadamiać mieszkańców swoich miast, <clears throat> że może to spowodować, ta zmiana, ta zła zmiana może spowodować realny spadek wydatków na inwestycje w kolejnych latach.
To jest propozycja, to już za chwilę wejdzie, jak to wygląda?
To jest w tej chwili propozycja, którą Ministerstwo Finansów wstępnie przygotowuje i dyskutowane jest przez samorządy.
Propozycja.
Miasta Unii Metropolii wniosły swój protest w tym zakresie, no ale jak to będzie wyglądało, czy zostanie uwzględniony, to po prostu nie wiemy.
Bardzo proszę. A więc jak widzicie Państwo, tak wygląda wykonanie budżetu za rok 2016.
Jakieś pytania?
Wykonanie jest dobre. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jakieś pytania?
Chciałam dopytać o dwie pozycje. Finansowanie opieki społecznej i finansowanie gospodarki komunalnej. Tutaj te sumy są znacznie się różnią w latach 2016-2015.
W opiece społecznej różnica wynika z 500+.
500 plus.
No tak myślałam, ale <laughs> chciałam się upewnić.
To są miliony złotych.
A w gospodarce komunalnej, bo tu mamy 183, a w 2015 155.
Dołożyliśmy do utrzymania w mieście, czyli do oczyszczania, do utrzymania zieleni, do oświetlenia i stąd jest ta różnica.
Mhm. Mhm. Okej.
Tak, zdecydowanie wzrosły wydatki w ubiegłym roku właśnie <clears throat> na to, na co gdańszczanie zwracają uwagę. Czyli żeby częściej trawę ścinać, żeby częściej też i zmywać nawierzchnię dróg. Jednym słowem, to, co jest utrzymaniem bieżącym miasta. I tutaj te wydatki wyraźnie wzrosły.
Jest coś takiego, czego się nie udało zrealizować w ubiegłym roku? Co sobie zakładaliście, czy generalnie wszystko, co było założone, to się udało?
Co pamięć twoja?
Nie zostały wykonane finansowo wszystkie inwestycje, czyli na kwotę 90 milionów złotych. To jest związane nie tyle z wykonaniem rzeczowym, o którym pan prezydent mówił, ale wykonaniem finansowym.
Z rozliczeniem.
Te środki w miesiącu marcu na sesji budżetowej zostały odtworzone, także inwestycje, które nie zostały finansowo zrealizowane w roku ubiegłym, w roku bieżącym albo są kończone, albo są już zakończone.
Nie były rozliczone.
Tak.
Rozliczone.
Na przykład tunel pod Martwą Wisłą, jeździliśmy nim już w kwietniu, ale z wykonawcą rozliczyliśmy się w ciągu kolejnych miesięcy, a nawet jeszcze pewne rzeczy, pewne wydatki są sporne.
W kwietniu.
Więc to jest, czyli trzeba odróżniać te księgowe wykonanie inwestycji, takie, żeby w papierach się wszystko zgadzało, od tego, co już jest oddane do użytku, służy nam wszystkim, jeździmy po tym, ale w księgach jeszcze nie figuruje.
Czyli liczy pan na absolutorium.
Tak, liczę na 19. absolutorium w swojej prezydenckiej działalności.
29 w imieniny pana prezydenta przekonamy się, jak Rada Miasta postanowi.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zgłębić cyfry?
A ta wieloletnia prognoza finansowa, która jest w tytule, coś o tym będzie mówić, czy...
Teraz o to może opowiedz.
Przedstawiliśmy zmiany, jakie zostały dokonane w roku 2016 między założeniami planowymi, czyli to, co było objęte limitem na początek roku, a jak się zakończyło na koniec roku.
Ja już wracam do tego.
Zostały zwiększone wprowadzonych 16 zadań do wieloletniej prognozy finansowej, w sumie więcej o 18 milionów złotych. I jeżeli chodzi o inwestycje, również wprowadzono dodatkowych 37 zadań w prognozie finansowej w roku 16 na kwotę prawie 120 milionów złotych.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, Teresko.